Do not enter. Od tego miejsca już nikt nam nie pomoże. W sandałkach przez świat. Czuję się, jakbym w wąwozie szła. Dosłownie piętnaście minut temu rozpoczęliśmy hike. W sensie idzie się od parkingu, bo to jest teren prywatny czyjś. W ogóle tutaj jest tak dziwnie na Kostaryce, że mm, wszystkie parki narodowe są na czyimś prywatnym terenie. I ogólnie zawsze się płaci za wejście i jest to w granicach tak od dwunastu do dwudziestu dolarów za osobę, po prostu za wejście na czyjś teren. Więc ogólnie oni sobie tutaj naprawdę nieźle zarabiają. I dzisiejszy hike, tak jak już pewnie widzicie po tytule, jest ogólnie trochę nielegalny. W zasadzie nielegalny po prostu. Ludzie robią ten hike, bo on jest wykonalny, natomiast oficjalnie został zamknięty, dlatego że warunki są niebezpieczne na drodze. Ale nie ma tu nikogo, kto by, wiecie, stał i pilnował i łapał, więc dlatego ludzie robią ten hike. Ale ogólnie jakby co, to nie polecam łamania prawa. Ja to robię na własną odpowiedzialność, bo wiem, że po prostu, no, ludzie idą ten hike prawie codziennie, więc to jest takie, wiecie, dla zasady zamknięte, żeby nie było na nich, jak coś się stanie. Na razie mamy w ogóle bardzo ładną pogodę. Widoczki są takie. Ogólnie na razie nic się nie dzieje za bardzo, bo tutaj są pola i tutaj są pola i idziemy sobie taką drogą, która jest nawet w miarę szeroka. No i ogólnie idzie się taką dróżką, więc naprawdę spoko. Świeci słońce, co najważniejsze. A w tym hajku właśnie mówili, że przede wszystkim pogoda. Jak zacznie padać, to przypał, ale dopóki nie ma deszczu, to jest ok. Jeżeli chodzi o temperaturę, to jest jakieś dwadzieścia osiem stopni, więc cieplutko. Świeci słońce, więc potrzebna czapka. Natomiast tutaj, jak gdyby ja się pocę nawet w samych krótkich spodenkach i staniku. I jakby ktoś się zastanawiał, a propos moich butów, na zasadzie, hej Aga, dlaczego wybrałaś sobie sandałki? No cóż, to dlatego, że ja w tych sandałkach, jak oglądacie moje filmy, przeżyłam już naprawdę dużo hajków w różnych miejscach, też naprawdę trudne hajki na Hawajach. I te sandałki to był w ogóle najlepszy wybór ever, dlatego że tam, gdzie jest błoto, to takie buty trekkingowe, one przemakają, skarpety przemakają, to wszystko ciąży jakby, więc jest niefajne. A tak to sobie opłuczecie w jakimś jeziorku, w strumieniu, czymkolwiek i jest spoko. My idziemy tam, tam jest duży wulkan, tu jest mniejszy wulkan. Ogólnie tam, na samej górze jest, słuchajcie, jeziorko. Więc to jest wulkan, w którym jest jeziorko i z tego wulkanu jest jeszcze widok na ten drugi wulkan, więc ogólnie przepięknie. A stąd zobaczcie, jaki ładny widok.
Więc ogólnie pogodę mamy przecudowną. Cały szlak ma około siedem kilometrów, w tą i z powrotem siedem kilometrów, czyli spoko, ale podobno jest jednym z najtrudniejszych, bo jest stromo i właśnie warunki na trasie są bardzo ciężkie. Więc zobaczymy, ile nam to zajmie i co będzie się działo po drodze. W tym miejscu, słuchajcie, kończy się jak gdyby część łatwego hajku, bo tutaj już kończy się taka jakakolwiek droga, kończy się jakikolwiek teren, bo wchodzimy w dżunglę. Teraz taka łatwa dróżka zamienia się w tą dróżkę. Będzie dużo błota, dużo ślizgania się, dużo podciągania się i zobaczymy, jak to przeżyje. Ogólnie nie ma tu oficjalnego szlaku, ale jak widzicie, trochę jest to wydeptane, więc tak jak wam mówiłam, błotko akurat na takie buty jest spoko. Potem się to wszystko wymyje, wypłucze i będzie git. Nawet jeszcze nie jest jakoś super ślisko, ale jak widać, ludzie tutaj chodzą, więc nie jest najgorzej. Ah, piękny szlak. No i się wchodzi. W ogóle nie wiem, czy słyszycie te dźwięki. To są cykady. Wow. Okej, no fajnie, fajnie. Może sobie tu wejdę. O! A tu się chyba kończy teren w ogóle jakikolwiek. I tu już jest samopas, bo tu jeszcze jest jakiś łańcuch. No dobra. Czyli mniej więcej po pół godziny iścia normalnego zaczynamy właśnie szlak. Chociaż potem jeszcze się wchodzi w taką głęboką dżunglę i zobaczymy, jak będzie. Na razie jest nadal tak jeszcze nie dżunglowo, ale już o wiele trudniej. No to wspinanko po korzonkach. A obczajcie to. Ich jest tutaj tak dużo. Wszędzie. Noszą listki. Nie chcę im jakoś przeszkadzać, ale muszę sobie tu wejść. W ogóle podobno ta trasa to jest... O! Dzień dobry, błotko. I więcej błotka. Tutaj podobno po tej trasie będziemy mieć mega uwalone wszystko. Ręce, nogi, spodnie, tyłki. Postaram się jak najdłużej wytrzymać bez brudnych rąk, ale zobaczymy. Tutaj jest jeszcze jeden ostatni oficjalny drut kolczasty, który ktoś stwierdził, że po prostu sobie zdejmie, bo po co. No i teraz już totalnie na nielegalu wchodzimy w las, w dżunglę i wchodzimy wysoko. Jak widzicie, już jestem cała spocona, jest naprawdę gorąco i podejście jest naprawdę strome. A to jest dopiero początek trasy, ale ogólnie tutaj, od tego miejsca, już nikt nam nie pomoże. Wchodzimy w dżunglę.
Jest wąsko. Oho, zaczyna się oficjalne zastraszanie. Do not enter. Jest zakazane. To jest park narodowy, ale niestety tam nie można iść. Ale zobaczcie, że szlak jest. Uwaga, uwaga, dżungla. W pełni. W ogóle no tutaj będzie cały czas dżungla, tylko będą różne widoki na tą dżunglę. Uh! Jest mokro, jest ślisko, ale dopóki nie pada, jest ok, a nie pada w tym momencie. Jak zacznie padać, to bardzo możliwe, że się zawrócimy. Na razie jest spoko, na razie idę, ale zobaczcie, w ogóle te przeszkody są mojej wysokości jakby. A trzeba się tu będzie jakoś przycisnąć, jakoś dostać, jakoś wejść. <gasps> No hit. <laughs> No właśnie. Idzie się po kanionie, słuchajcie. Chwycę się tu, tu przełożę nogę. O man. O, no to jeszcze tylko dalej to samo. Dalej, dalej nogi gadżeta i ręce.
Dalej, dalej, ręce gadżeta!
I jeszcze tak tylko dwie godziny. Oh man. Jak to w ogóle pięknie wygląda. Znaczy wiecie, przerażająco, ale pięknie. I można chyba wybrać sobie albo tą drogę, albo tą, ale ta chyba wygląda trochę bardziej sucho i jest trochę szersza. Ale ogólnie, tak jak mówiłam, nie powtarzajcie tego. Nie róbcie tego w domu, bo robię to na własną odpowiedzialność. Wy możecie sobie po prostu obejrzeć, jak to wygląda i nie musicie tego robić. I teraz się trzeba wdrapać, więc uwaga, czy ja to dam radę zrobić? Serio, tak mi się podobają te wnęki jakby. Ale to jest no jeden z trudniejszych szlaków, po których chodziłam. Chociaż na Hawajach mogło być a, podobnie. Może nie aż tak źle, ale podobnie. No ogólnie trochę tu wysoko jest. Czuję się, jakbym w wąwozie szła. Uh. O, tego się przytrzymam, tu stawię nogę i będzie. Uh.
Aga Grzelak w sandałkach przez świat. Tu jakiś ptasior. A my wchodzimy coraz wyżej. Dobra, jedna noga tu, druga tu. Jedziemy. Jest okej, nie jest najgorzej, naprawdę. Mam nadzieję, że się nie pogorszy stan. Jak tak się będzie utrzymywał, to spoko. Mogę spójrzcie na te progi. Tu jeden, tu drugi. Się trzeba na nie wspinać. Ale zawsze się znajdzie jakąś opcję. Prawie się wywaliło. To w ogóle wygląda jak jakaś rura z wodą. Ogólnie jest tak, że w dżungli nie powinno się dotykać rzeczy, jeżeli nie trzeba, bo nigdy nie wiadomo, co tam jest. Dlatego zawsze najpierw spójrzcie na ten patyk, załóżmy, że tu nic nie ma, a dopiero potem możecie go dotknąć. Taka ogólna zasada, im mniej dotykania, tym lepiej. No ale tutaj wiadomo, trochę się nie da. I trochę jak przy nurkowaniu, czyli też im mniej palców, tym lepiej. A i kolejna rada to jak idziecie po dżungli, to najlepiej nie dotykać twarzy, dopóki się z niej nie wyjdzie i się nie umyje rąk, bo możecie dotknąć jakiejś rośliny albo jakiejś rzeczy, na której na przykład była trująca żaba i weźmiecie to do ust albo coś takiego i nie fajnie. Więc nie dotykajcie ust i nie bierzcie palców do rąk. Nie, nie bierzcie palców do ust, o. O, patrzcie, słonko! Mamy słonko, jest dobrze. Jest słonko, oby jeszcze tak zostanie z nami trzy godziny słonko i będzie git. Ale jednak słońce w dżungli to piękna rzecz. Ogólnie cały szlak do tej pory idziemy sami. Ale to pięknie wygląda. Aha, pierwsze błotko, błotko. Na pewno po dżungli idzie się wolno. Błotko i zwalone drzewo. I... Dobra. Jest to ogarnięte. I chyba skoczę. Udało się.
Cały czas jakieś korzenie, jakieś kamienie. Trzeba się podciągać, wspinać, łapać za rzeczy. No, jeszcze szczególnie jak się jest takim małym jak ja, to w zasadzie wszędzie się trzeba podciągać, ale podobno jest tego warte. Tam nie wiem, czy widać, ale ogólnie jest ziemia, jest dół, a tutaj jest ziemia, ale jest góra. I zobaczcie, jak to wysoko idzie. Damn! Znowu mamy wąwóz i to całkiem wysoki. Ogólnie to teraz jakoś się tu zaczęło bardzo wąsko i bardzo ciasno, ale iść trzeba, bo ja ogólnie mam przeczucie, że już jesteśmy blisko. Jakoś mi tak, wiecie, moi, moje guts mówią, że już blisko. Tu chyba jest druga droga, ale ogólnie tu jest chyba główna. O dziwo mam wrażenie, że ta chyba będzie lepsza, bo tu przynajmniej widać, gdzie się idzie. Wow. Damn. Kolejne wąskie przejście. O, jak się będzie tu schodziło powolutku. Serio, już po prostu czuję, jak zaraz się wyłoni szczyt. No i słuchajcie, tu się moje biodra nie mieszczą, muszę bokiem przejść. No hit. Jeszcze tak nie było. O, ale zobaczcie, słonko wychodzi. Mówiłam wam? Dobra, przejdę chyba tędy, bo jest mniej liści, więc mniej jakichś możliwości dziwnych zwierząt. O nie. O, ej. Znowu bokiem. O, wow, dobra, zobaczcie, to wygląda już, już trochę inaczej. Jak widzicie, jest inna roślinność i mam wrażenie, że właśnie jak gdyby jesteśmy na szczycie. Nie ma już takich gęstych drzew. Tutaj się rozdziela w lewo albo w prawo, ale grubiej jest w prawo, więc ja bym szła tędy. O wow. O wow. Jak ja nie lubię wchodzić stopami w błoto. No ale dobra. Okej. Okay. Fu. Chciałam sobie wytrzepać błoto. Jeszcze bym w nie bardziej wpadła. Dobra. Trudno się umyję. Ale spójrzcie na to. Tu jest ten drugi wulkan. Tylko akurat teraz szczyt jest w chmurach, ale tutaj widzicie, mam nadzieję, ten jakby kształt taki stożkowaty. I to jest właśnie ten duży wulkan.
A tutaj jest szczyt. Serio, doszliśmy na szczyt i teraz jak będziemy chcieli się na przykład wykąpać, bo można się kąpać w tym jeziorze, trzeba jeszcze zejść tutaj na dół. Trochę jest stromo, ale podobno warto, bo tu już jest jeziorko. Ogólnie już jesteśmy bliżej niż dalej, ale spójrzcie tylko na to. Chmury i to takie już trochę deszczowe. Niestety słońce jest tam, ale tutaj już nie, więc wydaje mi się, że lunie. I oby to było tylko, wiecie, krótkie lunięcie, taki dziesięciominutowy deszcz i tyle, bo inaczej jesteśmy trochę w dupie. W sensie, bo szliśmy tu dwie godziny, więc w deszczu to będą jakieś cztery. A zachód słońca jest za dwie godziny. Obczajcie tylko ten kanion. <laughs> Tym trzeba zejść. I teraz trudny wybór, w którą stronę, bo żadna nie jest jakaś super. Już czuję, a w zasadzie słyszę, słyszę szum wody. Wow. No dobra. Tu jest trochę bardziej skomplikowane. Jeszcze nie wiem, które wybrać, ale chyba tu jest więcej stopni, więcej zahaczek. Oh man. No dobra, teraz jest bardzo błotniście, bardzo ślisko, ale uhu, wystarczy zjechać i będzie git. I zobaczcie, to już jest to, to już jest to. Wow, spójrzcie tylko na tą wodę. Serio jest tak pięknie, a tam jest wulkan, tylko już go nie widać. Nie wierzę. Serio. Zobaczcie, tu jest nawet mini plaża i nawet jest taka sama piana jak u nas na Mazurach, nad jeziorami. Wow. Muszę przyznać, że jest to niesamowite uczucie, bo w ogóle tutaj... Czekajcie, wejdę do wody. O, okej, okay, ale jest bardzo zimna. Ale tutaj na przykład są takie palmy, w sensie nie palmy, jak się nazywa, paprocie, które są w ogóle paprociami takimi prehistorycznymi. I serio, to wygląda tutaj po prostu jak nasze, nasze mazurskie, mazurskie jeziora. Ale bez słońca muszę przyznać, że wygląda to bardziej mrocznie. I nie wierzę, że jesteśmy teraz w kraterze wulkanu. Na zasadzie, stary, jesteśmy w kraterze wulkanu. Ej, pod nami jest wulkan. Okej, teraz to jest trochę przerażająca myśl. Czajcie, że to jest krater wulkanu. Jesteśmy we wulkanie. Hit, serio. Nie mogę w to uwierzyć. A teraz czas na zasłużony posiłek na wulkanie. I to jest owsianka z ananasem karmelizowanym, młodym kokosem i czekoladą. A tak na razie wyglądają Moje nogi po tej pierwszej części. Nie najgorzej, nie najgorzej. Na Hawajach chyba wyglądały gorzej. Ale za to zrobiło się zimno, bo zaszło słońce, więc założyłam sobie tą bluzkę, która jest mega brudna, dlatego że ona była do tego, do zjazdu po tyrolce. Ale wiedziałam, że i tak się tu ubrudzę, więc specjalnie ją wzięłam. I teraz tylko dwie godziny z powrotem w górę. Znaczy teraz w górę, a potem na dół. Nie mogę uwierzyć, słuchajcie, że teraz tam z powrotem, a potem znowu w dół. Pniemy się z powrotem na górę, a tutaj nagle obczajcie, że tam jest jezioro. Nagle naszła chmura i jesteśmy teraz w chmurze. Nad nami chmura, obok chmura, pod nami chmura i po prostu centralnie idziemy w chmurze. I to jest niesamowite uczucie. Spójrzcie w ogóle tylko na tą paproć. To jest właśnie ta paproć z Jurassic Parku. Prehistoryczna. W ogóle wow. Teraz tutaj jak schodzimy na dół znowu, to nie dość, że jest właśnie chmura, to jeszcze zrobiło się mega ciemno. A jest ta sama godzina, ogólnie jest jasno, mamy jeszcze dwie godziny do zachodu, ale już jest tak o wiele ciemniej, więc inaczej się idzie. No i w dół się schodzi wolniej, jak są takie, takie ciężkie szlaki. Zobaczcie, jak tu teraz to wygląda, jak się idzie w chmurze. Już teraz nie widać nieba, bo to wszystko jest chmura. Wygląda jak mgła, ale no wiecie, już jesteśmy na takiej wysokości, że to jest mimo wszystko chmura. Niesamowite to jest, tak mgliście. No, daleka droga. W każdym razie jest po prostu przepięknie przez to, że jest tak mgliście i rzeczywiście wtedy się czuje, że to jest taki tropikalny las deszczowy, wiecie, tak wow. Teraz musicie wybaczyć, że mniej widać, ale musiałam zmienić kamerę na telefon. Ja nie ma takiego szerokiego obiektywu jasnego jak GoPro, więc yeah. O Boże. To jest teraz grube. Nie! Jak mam tu zejść? Serio, zobaczcie, jak tu jest gęsto po prostu. Jaka tu jest dżungla. Posłuchajcie przez chwilę. I obczajcie, że ten dźwięk, no nie ten to cykada, ale ten taki brzmiący instrument to jest ptak. O ten. W ogóle hit. Jest tak przepiękny, że my po prostu stanęliśmy i ti, ti, ti. Muszę znaleźć, jaki to jest ptak. Serio, przepiękne to jest. Po prostu tak worth it każdej sekundy. No dobra, i teraz już wyszliśmy z chmury i jak widzicie, jest zupełnie przejaśnione. Tutaj jest trochę mniej roślinności takiej gęstej. I to dlatego, że po półtorej godziny już doszliśmy prawie na koniec e, szlaku. W sensie na koniec tego, tego dżunglowego szlaku. Już zostało dosłownie ach, niewiele.
Ostatnie kroki. Tam, tam, tam. Wyjście z dżungli i tam jest świat. I teraz to wygląda zupełnie inaczej, jak widzicie, jest o wiele jaśniej, bo jak się jest w dżungli takiej gęstej, to wtedy jest mega ciemno, a tutaj normalnie dzień. Więc jakby, o, zupełna zmiana czasu. I teraz już słychać świerszcze. A tutaj się zmieniła znowu droga na błotnistą, a świerszcze słychać dlatego, że zostało mniej więcej jakieś dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć, pół godziny do zachodu słońca, więc one już piłują. I znowu jesteśmy na tej platformie i zobaczcie, jaki jest widok. I nie wiem, czy słyszycie te cykady, ale ogólnie one już wiedzą, że słońce zachodzi. Proszę bardzo, taki mamy widoczek. I teraz tam, spójrzcie na to, ogólnie już nawet nie widać szczytu tam, gdzie wchodziliśmy, a tam jest jeszcze ten drugi wulkan, więc w ogóle ta chmura zeszła tak nisko, że już nic nie widać. Ale ogólnie ten hike zajął prawie cztery godziny i przeszliśmy około sześciu kilometrów. Wspięliśmy się jakieś siedemset metrów do góry, a potem jeszcze się schodziło w dół do jeziora, więc nie wiem, czy to się jakoś tak nie, wiecie, przez ten zegarek się nie kasuje. To był jeden z bardziej męczących hike'ów, ale muszę przyznać, że ten, który robiłam w Amazonii, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to koniecznie obejrzyjcie, chyba tu będzie mieć, to on był jednak zdecydowanie bardziej intensywny. Jeszcze teraz taki mały update nóg wam zrobię, proszę bardzo, tak to wygląda z tej strony, nie najgorzej, nie najgorzej. Tak to wygląda z tej strony, ale patrzcie, co jest tutaj, jakoś się pocięłam, nawet nie wiem, w którym momencie, ale jakoś gdzieś o skałkę musiałam się pociąć. Ręce też nie wyglądają najgorzej, jedna, druga, więc ogólnie nie jest źle, naprawdę. Spodziewałam się, że będę bardziej brudna. No, spodnie mam nie za czyste w zasadzie. Tak wyglądają moje spodnie od razu, żebyście widzieli. No, czyściutko to nie jest. Trochę brudu tutaj mamy. Ale jak to mówią, brudne dziecko to szczęśliwe dziecko. Słuchajcie, schodzimy i już jest ciemno i te punkciki, które tutaj widzicie, to są świetliki. I one tutaj są wszędzie na tym polu. To jest takie super. Przepięknie to wygląda. O, świetliki! Więc jeżeli jeszcze chcecie coś na YouTube oglądać go dalej, to możecie sobie kliknąć któryś z tych filmów po prawej, tutaj powinny być. A jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to możecie to nadrobić, klikając tutaj na górze w małą okrągłą twarz. A teraz podziwiajcie sobie widoczki i, i służki. Pa!